Oh, do you mind breathing in another direction?
Witam Was w kolejnym odcinku z Larrym. Zauważyłem, że coś z moim oddechem tu nie tak, więc spróbuję go poprawić. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, czy nie, ale to się okaże.
Ah.
W każdym razie w poprzednim odcinku, pod koniec tegoż odcinka mówiłem, że muszę zarobić trochę kasy na automacie i zrobię to poza grą i tak też uczyniłem. Zarobiłem, mam w tej chwili dwieście pięćdziesiąt dolców, co zresztą niebawem zobaczycie, ale yy, rozjaśniły się też inne rzeczy. No ale na razie wróćmy do samej gry. Żeby nie przedłużać, yy, zarówno na plus, jak i na minus, bo chciałem też i minus osiągnąć, czyli zostać na zero, no to nabiję tu dwieście pięćdziesiąt stawkę. Trochę pracochłonne, bo na razie idzie po jeden, ale potem od setki już po dziesięć, więc jest ok. No i grajmy. Przegrałem. Eee, najlepiej mieć zapisane, zapisane według mnie, bo, bo że gra rzeczywiście jest losowa i trochę trzeba się namęczyć. Eee, poprzedni stan i wpisywać. Znowu, jeżeli, jeżeli wygramy, no to zapisać i grać dalej. W każdym razie ja i tak chciałem osiągnąć zero, żeby coś pokazać, bo gdy dojdziecie do takiego punktu, a nie chcecie grać, a chcecie grać uczciwie lub nie chce wam się, no to możemy zrobić coś takiego. Tutaj niestety już nic nie mogę zrobić. O, jakieś gwiazdki, a to się zajmiemy później tym. Idzie jakiś biedaczysko w naszą stronę.
Hey, buddy.
Hey.
You look worse than I do.
I'm a little down on my luck.
You smell worse than I do, too.
I have some problems.
Yeah, well, you're making 'em everyone's problems. Here, maybe this'll put you back on your feet. Use it for whatever you need. And cheer the hell up. You're bringing everybody down.
Thank you, Bum. I guarantee I'll put this to good use.
That's what they all say the first time. And the name is Roddy Kontiki, not Bum.
No dobrze, Kontiki się nazywa. Yy, I tutaj wam pokażę. Dostaliśmy dziesięć dolców od tegoż miłego Kontiki. Ale tyle na ten temat. Wrócę do zapisu, bo jak kasa w tej grze jest raczej nieodzowna, jak widać, bo to trzeba gdzieś coś kupić.
Hey, you. Someone in here been eating liver?
Dobrze, pan, panowie, może ten odświeżacz. A już mam. Dobrze. I co drugie, yy, co drugie znalazłem, to yy, ta kasa, co mi się, znaczy ta,
You slip a buck into the jukebox and search for a suitably sleazy selection.
ta szafa grająca, której mi się nie chciało tam naciskać przycisków, pokażę wam, yy, że coś daje, jeśli chodzi przynajmniej o, zaraz zresztą nie zdradzajmy. Poza tym interesuje mnie właśnie utwór Marsz Weselny, ale on na koniec. Przyspieszę to, bo
You slip a buck into the juke.
przelecimy sobie utworki.
You slip a buck into. You slip a buck in. You slip a buck into the.
Mm.
You slip a buck into.
Zbliżamy się do końca, no przepraszam, że nudzę, ale może ktoś jest zainteresowany, jaki jest końcowy efekt
You slip a buck into the jukebox and search for a suitable.
odsłuchania wszystkich utworów.
You You slip a buck into the jukebox and search for a.
O, widzicie? Dostaliśmy tysiąc punktów za to. Trzeba przyznać, że Marsz Weselny jest niezły. Dobrze. Ee, myślę, że pewnie jeszcze jakieś punkty będzie można uzyskać z rozmów z tymi gośćmi, ale to później się tym zajmę. Na razie próbujmy przejść dalej.
You rap loudly on the Naugahyde door.
Yeah? What's the password?
Hasło. No to mamy problem. Może w naszym portfelu się znajduje jakieś hasło.
That's clearly not a password.
Mhm. Nie. To dostaliśmy od pijaczka. Tu nic nie widać. Co to było? To była ta informacja. Z... Nie mogę tego wcisnąć? To bym chciał.
Hmm. Dobrze, no spróbujmy użyć jego wzorem filmów amerykańskich, że nas ktoś tam przysyłał.
You read off the strange password you discovered in the John.
Uh, Ken sent me?
Hmm. Dobra decyzja, okej.
Ah, you recognize this setup from a number of art films you've viewed. The gentleman before you is basically working the front desk. His employee is upstairs, waiting to provide quick expert services to a discriminating clientele.
Mhm. To już jest nam niepotrzebne. Myślę, że musimy iść do góry, ale zanim to, to spróbujmy.
You gingerly poke around in the pile, looking for something useful. To your great relief, you find nothing.
Nie mogę się powstrzymać, wiecie?
Quick! Whip out your Leisure Suit Larry scratch and sniff card and scratch number four. If you purchase this game digitally, or if there's no scratch and sniff card in your game box, you may... Your purchase is complete. Thank you. Publisher's note, there is no scratch and sniff card.
Mhm.
There is no...
Dobrze. Lizanie nie do końca. Tu coś mamy.
Since nobody seems to be using it, you glom the remote.
Kura. Szczęka może?
You wind up the teeth. They immediately make a sad winding down sound and barely jiggle.
Rip off.
Nie. Kot, nie sądzę. Słuchajcie, jeszcze raz, przepraszam.
You inhale very deeply from the butt bottle, so hard that you can practically feel little things flying up your nostrils.
A, to butelka.
Ew, it smells like spider eggs.
This could be trouble, Larry, but you'll no doubt ignore.
Dobrze, przejdźmy dalej. Tu mamy jakąś szafę. I może dowiedzmy się najpierw, zajrzyjmy tam, co to jest.
There's a cabinet filled with a wide variety of sex toys, no doubt for the use of customers. The cabinet appears to be locked tight with a combination lock.
Mhm, zamek szyfrowy. No to mamy pewien problem. Porozmawiajmy zatem z gościem.
What's happening, man?
Just hanging out.
What's upstairs?
Nothing you'll ever get to see.
Why? What is it?
It's a woman, little man, and she's too much for you. You're not getting by me. Just put it out of your head.
Well, that just makes me want to go up there even more, right? Makes me want to figure out a way to get past you.
You're new at this, aren't you?
No to co, spróbujmy wejść, skoro go nakręciło.
Step away, little man. You're not my girl's type.
What'd you let me in the room for, then?
I surround myself with socially inept people. It stems from a need to overcompensate for my deep-seated low self-esteem.
<laughs> Dobra. Może jeszcze coś powiesz?
Let me up there.
Not as long as Prodigious P's Standing here.
Aha. Musimy uci- jakoś yy, go stąd usunąć. Prawdopodobnie. Myślę, że, że, że pilot może się tu przydać.
The remote is out of juice. It's not currently working with the T V.
Mhm, nie działa z telewizorem. Może będziemy wiedzieć dlaczego? Mhm, baterię. Musimy zdobyć baterię. Yy, myślę, że nie to. Że baterie mogą być w tej szafie.
The cabinet is locked.
Gdzie... No wiem, że zamknięta. W szafie, no razem z tym sprzętem bardzo potrzebnym. Oj, przepraszam. Chciałem do mojej walizeczki zajrzeć. Gdzieś musimy coś mm, znaleźć. To dostaliśmy jako bardzo ważną rzecz. Mhm. A, nie wiedziałem, że można odwrócić. No to użyjmy tego. Może to jest ten szyfr.
The cabinet is locked.
O.
You are so close to a solution here, we can almost smell it. Wait, we can smell it. You put out quite the stench when you're concentrating.
Hmm, prawda. No to... Kurde, no trzeba to odwrócić i podać odwrócone chyba. Blisko rozwiązania jesteśmy.
There's an impressive...
No nie, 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 nie. No, czemu nie mogę tego? Co jest? Nie mogę sobie poradzić, żeby to wziąć w takiej oto formie. O, teraz mam.
Bingo! You use the combination on the coaster to quietly unlock the cabinet. You dispose of the evidence by tossing the coaster behind the cabinet, where it's unlikely to be found for thousands of years.
I'll never forget that number. It's burned into my memory. I think. Wait, what was it? Four something, right?
Tak to przypuszczałem, że nie będziesz pamiętał. Aha, nic nie wzięliśmy, dopiero musimy wziąć. To...
The cabinet is unlocked.
Zobacz.
Were you looking for something?
Nie chciałem patrzeć, patrzeć, tylko brać.
Yes! Score one battery-operated, sleek, slightly sticky personal massager.
Właśnie. Dostaliśmy masażer na baterię. Teraz by trzeba było, ładny, jakoś wydobyć z niego baterię.
Mhm, nieproste. No, spróbujmy dalej. Nie mamy niczym, co pod, z czym to zrobić. Spróbujmy może. Tak, udało się. Jeszcze raz. Mamy baterię. To teraz połączmy je z naszym niedziałającym pilotem. Albo pilota z baterią. A, tak? Dobrze, tak. Mhm. Mamy już działającego pilota. To a, już tak, tego weźmiemy.
You aim the remote at the T V and push the power button. Don't make me wistful. You wouldn't like me when I'm wistful. You've managed to turn on the T V. You've caught Prodigious P's attention, but he doesn't seem interested enough in the program to leave his post by the stairs.
Mhm. Przykułem uwagę. Pilot dalej w ręku. Znaczy, że chyba trzeba szukać lepszego programu.
You aim the remote at the T V and push the channel button. Hey, don't touch your knob. We'll be back in two and two. Another boring game show.
Dobrze, przys-,
Prodigious P doesn't seem interested enough in the program to leave his post by the stairs.
Dobrze, przyspieszmy, bo nie,
You aim the remote at the T V and push the channel button.
What you...
Another boring real-life white... Prodigious P doesn't seem interested enough in the program to leave his post by the stairs.
nie jest zainteresowany.
You aim the remote at the T V and push the channel button.
Ciekawe ile razy.
And thank you for your support.
A może to nie to?
Another boring commercial for Prodigious P.
Mhm.
You aim the remote at the T V and push the channel button.
Ale za każdym razem inna audycja, więc może?
What you talking about, Willis?
Another boring Prodigious P does. You aim the remote at the T V and push the channel button. Please have your pet spayed, neutered, or both. Just another boring appeal. Prodigious P doesn't seem in.
Sterylizacja go też nie interesuje.
You aim the remote at the T V and push the channel button.
Nie dziwię się.
I love this razor so much, I bought the company. And this railroad. Another boring Prodigious P.
Maszynka do golenia.
You aim the remote at the T V and push the channel button.
Myślę, że ma.
Huh?
All right. Mm. But this is wrong. For God's sakes, I am your account.
O, to może chyba zainteresować.
Then give it to me thirty-two percent hard.
To jakby nie było z jego branży. Jasne. <laughs> Dobrze, jest w transie.
It's a good thing that you did that, Larry. A very good thing. You sort of wished him into the porn field, didn't you? You carefully sneak the remote into Prodigious P's pocket, since you won't be needing it anymore.
Tak, to mądre rozwiązanie. O, dostaliśmy jakąś nagrodę do spraw programowych. O, właśnie, zahipnotyzowany Alfons, super. To co? Biegamy do góry.
With Prodigious P presently preoccupied, you're able to proceed. This must be the place.
No.
Just so you know, if you're into Peking duck play, I need twenty-four hours advance notice.
No tak, przypuszczałem. To może najpierw porozmawiajmy z panią, pracownicą tego hotelu.
Holy cow. She's a hot mess. Without the heart.
Um, how old are you anyway?
twenty-three.
dwadzieścia trzy. O.
Breasts only talk to you in your dreams, Larry.
Aha. Piersi.
You stare deeply into the hooker's eyes and speak from the heart.
A, wyczuwam okazję, nie tylko zagadam, że... No może jakoś tak.
So, laying down on the job, eh?
Hey, in ballet and prostitution, they call this first position.
Dobre to porównanie. <laughs>
I still want to get to know you better. You must live a fascinating life.
Must I?
Tak próbuję, bo może coś, coś tu za darmo uzyskamy. To chyba nie. Mm.
So, if you do this for a living all day, do you actually enjoy sex?
Yeah, yeah, it's great. It's terrific. You're the best I've ever had, blah, blah, blah. Okay, now, can we get this show on the road?
No to przejdźmy. No to o mnie wystarczy.
I guess that's all I wanted to know. What a fascinating life you must lead.
Must I?
No dobra, dość gadania, chcę to zrobić.
Okay, I feel more comfortable with you now. So, let's get to it.
Forgive me if I'm not as enthusiastic as you are.
No to jakoś musimy chyba wyjść. Larry tu stoi i co teraz?
Hey, I'm not in the rough trade. Do you wanna get busy? You can start by taking off your clothes.
A, rozebrać się musimy. Dobrze.
You strip off your jacket.
No, dzieci zamknąć oczy.
You strip off the rest of your clothes.
Eee, nie ma po co. A teraz?
You hop into bed with the hooker.
Ooh.
O, cenzurowano. Nie ma problemu.
Nope.
Although successful, you feel less than satisfied. Technically speaking, you're no longer a virgin, but for some reason the thrill just wasn't there.
Myślę, że z tego jakieś będą problemy. No ubierz się.
You have nothing left to take off.
A można jeszcze raz?
Hands off! You're just mad 'cause you can't have more of these.
Aha, no. Ubierzesz się?
You put all your clothes back On.
Dobrze. Nie będziemy przecież tak latać po ulicach. Pewnie niedługo trzeba pójść. Yy, no co teraz? Teraz, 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 teraz. Zobaczmy, co tu mamy.
You don't need any of this garbage. You're saving your pockets for other garbage.
Tych nie potrzebujemy.
You don't need any of this.
Tych też nie.
Leaving the hooker without her silky undergarments? What a cat. Which stands for Computer Aided Dork.
Mhm. Co tu mamy? O, tym się zainteresował.
You start to pick up the candy.
What are you doing with that?
I'm sorry. Did you want it?
Sure, I wanted it. That's my candy.
Well, I think I earned it.
You earned it? <laughs> I'm the one that took your virginity. You was sobbing and thanking me and everything.
Yeah, but I also did all the work.
I had to watch the whole nasty business. All right, take it. But don't say I never gave you nothing.
You didn't use a condom, Larry. She probably gave you a lot of things.
<laughs> No właśnie. Tak myślałem, że będzie z tym problem.
Leave your clothes on, Larry.
Mamy czekoladki.
How much can one man take?
A, nóżki, nóżki, nóżki. A tu jeszcze jakieś pety leżą. Moment, moment. Co to z tymi petami?
You won't be needing any tobacco products in this game. Even we have standards.
Mhm, mają oni nawet granice. Dobrze. Może trzeba tak do tego podejść? Tak.
You open the window and climb out onto the fire escape.
Zainteresowały mnie te czekoladki, ale potem sobie sprawdzę, do czego one są. Na razie sobie tu podrepczmy.
Say, you might have a new career in dumpster diving.
Hey, look at this.
You pop up with one perfectly good hammer with just a little bit of mystery goo on the handle.
Hmm. Dostaliśmy mm, nagrodę za znalezienie młotka. Może coś tam jeszcze jest.
You rummage around in the dumpster, but you don't see anything valuable aside from some cocktail shrimp that might still be edible.
Hmm, that's good shrimp.
Hmm. Nieźle. Myślę, że po tej krewetce to sobie psiknę.
Ah.
Dobrze. Mamy jeszcze tu jakieś śmietniki do sprawdzenia.
You poke through the garbage cans looking for anything that could help you get the girls.
Look, it's a can of the same breath spray I use, and it's full. Why would anyone throw out a full container of breath spray?
Odświeżacz dostaliśmy.
Doesn't make sense.
Hmm.
You throw out your existing half-empty can and replace it with the full one from the garbage.
Przecież nie zużyłem do połowy.
'Cause hey, free breath spray.
Ale w razie czego pewnie tu będzie czekał na nas. Coś jeszcze?
You search the garbage First you find a can of breath spray, which you decide not to take since any filthy slob could have put it in his mouth.
Whoa! It's a wallet! And it looks the same as mine, only newer.
You transfer everything from your old wallet to the one you just found. 'Cause, hey, free wallet.
Yeah, baby!
No dobrze.
You poke through the garbage cans, looking for anything that'll help you find true love, or a reasonable...
Nothing in here but an old...
Nie ma już nic. No dobrze, to sobie idźmy stąd. Idźmy tu.
Suddenly, you feel an uncomfortable twinge. The twinge grows into a pang.
Kłucie?
The pang grows into a pain in the wang.
Kur... O, no wiedziałem.
Then there's this slightly bursting and dying sensation. Didn't your mother ever teach you not to go out in the rain without wearing your lubbers? The lady upstairs is a human petri dish.
No i umarliśmy. No to co? Kończę na tym ten odcinek i zapraszam na następny.